Stamtąd się strzelają. To wbijemy akurat, poczyścimy.
Dawaj, na górę.
No na górze jestem. Widzę koło tego. Koło kampera tam.
Po którego kampera?
Przyczepki kempingowej tam jest typek.
A widzę, padł. Bo tam jest jego lód.
Nie wiem, może zdech wykrwawienia. Bo tam widziałem ruch tylko i może padł.
Nie, ja widziałem, jak typo stoi w drzwiach i nagle bum i nagle pojawia się woreczek.
No to z wykrwawienia poszedł. Poczekaj jeszcze chwilę, może ktoś wyjdzie.
Nadal się strzelają.
No, mówiłem. Jeszcze drugi gracz z nimi jest.
O, widzę, tam chodzi golas na ulicy głównej teraz. Widzisz?
Widzę, ja podchodzę bliżej.
Ty strzelasz?
Tak, ja strzelam. Jest przy bramie, przy tym domu. Ty strzelasz?
Hmm? Jest przy aucie, tam jest auto. Przy aucie jest.
Widzę, jest, jest.
Chyba nawet biegał.
Wsiadł do auta, wsiadł do auta.
Do auta? Uważaj, za płotem jest typo.
Którym?
Tym przy furtce, uciekaj. On nie wsiadł do auta.
Auto się pali.
On jest po lewej chyba stronie za domkiem, wiesz?
Widzę, widzę go.
Gdzie jest?
Kurde, stój się.
Gdzie był?
Dobra, dostał dwa razy.
A widzę, widzę.
Bieg do domku.
Okrążam go. Do którego domku?
Do tego ceglanego.
A tego dalszego?
Nie, tego pierwszego.
Pierwszego?
Tak, tego pierwszego domku tutaj.
To ty jesteś?
Padł. Nie padł, nie padł.
Uciekaj, uciekaj.
Dobra, padł.
Od? Mówisz?
Tak. Dobra.
100%?
Padł, padł, padł.
Uważaj, bo jeszcze w tym kolejnym, następnym są chyba.
To był chyba on. Ja już się leczę. Shotguna miał. Ile ammo do AR-ki? Chuj.
A tam mamy auto przy drugim domku.
No wiem, wiem.
Widzisz po lewej?
No.
O, auto przed nami. Widzisz, na górkę wjeżdża.
O, widzę, widzę.
Jedziemy po nich?
No możemy.
Typo.
Uciekaj w krzaki, uciekaj w las, uciekaj w las.
Ała. Typo jest do góry. Krwawi, ma 72 HP. Będzie się bandażował przy mnie. Dawaj, ciśnij go teraz.
Na pewno?
No, lutuje mnie, lutuje mnie. Zajebiście.
Padł. Drugi był?
Zajebiście. Chyba nie, chyba nie.
Drugi, drugi. Drugi, drugi.
Policja jeszcze jedzie. Ale masz przesrane.
Wiem, wiem.
Czekaj jak na dalej.
Strzelają się.
Kurde.
Ja uciekam autem.
What did you say? Odjeżdża. Typo.
W moją stronę.
A. Zaraz sobie powiem. Tak, tak, w twoją stronę.
Ja się bandażuję tutaj.
Poczekaj. Ej, on będzie mnie lutował. Lutuje mnie.
Dawaj szybko.
Jadę, jadę.
Nie, uciekł, uciekł. Nie, dobra, nie, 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 nie. Wracaj, wracaj się, cofaj. On uciekł.
Auto policyjne jest.
O wiem, strzela się z tym gościem.
Strzela się, to ja do nich pobiegnę.
Nie, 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 nie.
A tam raz się żyje. Już słyszę, że się strzela.
Ktoś musiał zginąć, bo nasze auto wybuchło.
Wiem, wiem, wiem. No, zginął jeden, jest kolejny woreczek. Ale tak, to nie widzę tu nikogo.